Zaraz, drodzy Państwo, zaraz będziemy, ja wiem, że marzniecie, zaraz będziemy skandować. Jeszcze chciałbym oddać głos redaktorowi Rzeczkowskiemu z Gazety Wrocławskiej. To jest osoba dość medialna ostatnio, także i tutaj ona też może ucierpieć na tych zdarzeniach.
Już ucierpiała. Dzień dobry Państwu. Janusz Życzkowski, tak, jestem redaktorem naczelnym Gazety Wrocławskiej, ale od dłuższego czasu współpracuję z mediami publicznymi. Sam przez lata byłem związany z Polskim Radiem Zachód, współpracowałem z Polskim Radiem 24, także z TVP Info i być może część Państwa gdzieś z tej anteny mnie kojarzy. Będę mówił głośniej. 20 grudnia 2023 roku zapisze się na czarnych kartach polskiej historii. Co do tego wątpliwości nie ma. Nie ma wątpliwości również, że mamy do czynienia z zamachem stanu, dlatego że jeśli spojrzymy na definicję, czym jest zamach stanu, czyli wykorzystanie swojej władzy do nieprawnych, niekonstytucyjnych działań celem wywrócenia pewnego porządku. Tutaj mówimy o tym, że ktoś podniósł rękę na demokrację, podniósł rękę na nasze prawo, bo i na Polskę, dobrze pan powiedział. Dlatego, że media, w tym media publiczne, są jednym z filarów, fundamentów, na których opiera się demokracja. Jeżeli ktoś w sposób niekonstytucyjny próbuje zmienić porządek medialny w Polsce, to podnosi rękę właśnie na nas, na obywateli, na nasze prawa obywatelskie. Media publiczne, szanowni państwo, przez ostatnich 8 lat były poddane tak wielkiej nagonce i przemysłowi hejtu i pogardy, że to się w głowie nie mieści. Przypomnijmy sobie, co działo się w ciągu ostatnich 8 lat. My, dziennikarze, ja tutaj też mówię do tych wszystkich, którzy pracują w mediach, do jakiej polaryzacji doszło w tej przestrzeni naszej zawodowej. Ale przypomnijmy sobie również, co działo się przed 15 rokiem, kiedy w mediach mieliśmy jeden przekaz. W tych głównych kanałach informacyjnych można było usłyszeć jedną narrację, można było dowiedzieć się, że wszystko jest wspaniale i właściwie tylko ta ekstrema gdzieś próbuje zakłócić porządek. Blokowano dostęp do głosu wielu środowiskom dziennikarskim, publicystycznym. Po 15 roku, kiedy doszło do zmian demokratycznych w Polsce, w sposób demokratyczny również doszło do zmian w mediach publicznych. I to jest właśnie ta różnica. To znaczy w 15 roku w sposób naturalny Do głosu doszły środowiska dziennikarskie, publicystyczne, pewnej myśli również i idei, która zagościła w końcu w mediach publicznych. Doszło do spluralizowania przestrzeni informacyjnej i publicystycznej, bo to są dwa obszary, które też warto rozdzielić. Ja wiem, że Państwo macie te kompetencje i wiecie, czym innym jest informacja, czym innym jest komentarz. Atakowano TVP Info czy Polskie Radio 24 za to, że tam pojawili się publicyści, którzy mówili w inny sposób niż media lewicowo-liberalne. No mówmy wprost. I o tym wszystkim zapomina się dziś i w kontekście dyskusji o mediach, o rynku medialnym właśnie próbuje się narzucić i niestety część społeczeństwa także przyjęła ten obraz, że media publiczne są media, które zostały upolitycznione, które są tubą propagandową i tak dalej, i tak dalej. Szanowni Państwo, mieliśmy 8 lat pluralizmu. Dziś niestety czeka nas nie wiadomo jak długi czas, miejmy nadzieję, że jak najkrótszy, pewnej dyktatury poglądów, spłaszczenia przekazu, wypłaszczenia go i tylko od nas zależy dziś, czy uda nam się ten czas razem i przepracować, wytrwać, wytrzymać. Chciałem w tym miejscu bardzo podziękować wszystkim, którzy są zaangażowani w obronę mediów publicznych. Przede wszystkim w obronę prawa, bo o tym mówimy. Także chciałem tutaj panu posłowi podziękować za tą obecność w telewizji, bo tam, wiecie państwo, tak się zastanawiałem, politycy jadą do telewizji i zaraz pojawiły się też głosy, że politycy bronią, prawda, swojej propagandy. Nie, politycy, nasi przedstawiciele, parlamentarzyści bronią prawa, bronią naszych praw, nas obywateli. I właśnie dzięki temu, że tam byli, że odpowiedzieli na atak i na to, co wydarzyło się w Sejmie, no przecież to też jest skandal, cała debata w Sejmie, którą mieliśmy i którą widzieliśmy, gdzie to, o czym powiedziałem, to znaczy znowu powtarzano te wszystkie kłamstwa dotyczące mediów publicznych. I później 20 grudnia. Także panie pośle, bardzo dziękuję wszystkim państwu samorządowcom. Dziś rano rozmawiałem z dyrektorem TVP Wrocław Marcinem Brodowskim. Prosił, żebym również państwu serdecznie podziękował za tą obecność. Pracownicy mediów publicznych są w tej chwili w bardzo trudnym położeniu. Zastanawiają się z jednej strony oczywiście nad tym, jaka czeka ich przyszłość, co się wydarzy, co się wydarzy z mediami, cały czas ta dyskusja dotycząca finansowania. A kto, szanowni państwo, wywrócił finansowanie mediów publicznych, powiedział, że nie będzie abonamentu?
I kto doprowadził do tego, że media publiczne, które są zobligowane także mocą ustawy do tego, żeby realizować misję, miały poważne problemy finansowe. Ostatnie 8 lat to było odbudowywanie siły telewizji polskiej, Polskiego Radia. Niestety, po 20 grudnia 2023 roku, czego wyrazem jest również, ja przepraszam, że to powiem, ja tego pana wczoraj spotkałem na śniadaniu w hotelu, który przedstawia te wiadomości, no to jakiś taki paździerzowy wyraz niestety, to tak będzie wyglądać ta telewizja, niestety, też na poziomie wizualnym, technicznym. Konkurencja nie dopuści do tego, żeby media publiczne miały siłę, miały wyraz, były atrakcyjne. Tam też jest gra interesów i o tym też trzeba pamiętać. Donald Tusk już powiedział, że te pieniądze, te miliardy złotych, niecałe 3, ale około 3 miliardów złotych, które miały być przeznaczone na utrzymanie całej misyjnej działalności, że zaraz pójdą w różne inne miejsca. Pamiętajmy, że media publiczne to nie jest tylko TVP Info, to nie jest tylko główne wydanie wiadomości. To jest potężny rynek tworzenia treści, kontentu,
Ponad miliard złotych.
który ma miliony odbiorców. Państwo też jesteście odbiorcami. I ci wszyscy, którzy dzisiaj chichoczą sobie, żartują, robią memy, cieszą się z tego, jak to Telewizja Polska za chwilę będzie miała, prawda, problemy, albo to wszystko, co było mówione o mediach publicznych, nie zdają sobie sprawy z tego, że szkodzą sami sobie. I to, co wydarzyło się 20 grudnia 2023 roku, jest jak miecz obosieczny, który niestety, ale również uderzy w tych, którzy dzisiaj być może mają jakąś satysfakcję. Nie zdają sobie sprawy z tego, że władza, która podniosła rękę na media publiczne, na nasze prawa, to też zostało powiedziane, w przyszłości może nie cofnąć się przed innymi. I tu też także mówię do dziennikarzy, dziennikarzy mediów komercyjnych i też tych, którzy nadal będą pracować w mediach publicznych, być może za chwilę także tych, którzy oczekiwali na to, że dojdzie do jakichś zmian, bo przecież jest tak źle w tym państwie, że wytrzymać tu nie można. Moi drodzy, władza właśnie pokazała, co robi z tymi, z którymi się nie zgadza, których poglądy są dla niej zagrożeniem. I skoro zrobili to raz, zrobią to następny raz, jeśli nie uda się ich zatrzymać. Szanowni Państwo, jeszcze raz pięknie dziękuję za tą obecność, za tą solidarność.
Media publiczne potrzebują was, potrzebują tego wsparcia. Polska was potrzebuje, bo bronimy Polski.
Jeszcze kochani, ja wiem, że chcecie przemówić, ale tu są też osoby, które chciały, panie.